Chcesz w pełni wykorzystać możliwości profilu pracodawcy? To chodź, pokażemy Ci, jakie to proste. Przewijaj całość jednym ruchem myszki. Prawda, że wygodnie? Wybierz jeden z pakietów Classic, Pro, Enterprise lub Unicorn i korzystaj z publikacji przez cały rok. Pierwsze, co widzimy po wejściu w profil pracodawcy, to baner górny. Metryczka to tak zwana pigułka wiedzy. Przedstawisz w niej podstawowe informacje dotyczące firmy oraz zatrudnienia. Kandydaci są ciekawi, jak wygląda praca w Twojej firmie. Pokaż im to, czego szukają. Przedstaw, na jakie dodatkowe świadczenia można liczyć w Twojej firmie. Daj szansę kandydatom, którzy postanowili złożyć aplikację tu i teraz. Wystarczy, że podepniesz właściwy formularz, aby mogli podsyłać swoje CV. Daj się zauważyć, postaw na proste komunikaty, operuj liczbami. Wzbudź zaufanie kandydatów i pozwól wypowiedzieć się swoim pracownikom w trendzie Employee Advocacy. Podstawowe sekcje profilu to dla Ciebie za mało? Bez obaw, w dodatkowych modułach możesz pokazać jeszcze więcej. Rekrutujesz kandydatów IT? Mamy dla Ciebie specjalne sekcje, dzięki którym pokażesz oferowane przez firmę możliwości rozwoju, obszary i technologie, w których się poruszacie, wasz główny produkt, a także dla jakich klientów pracujecie. Buduj atrakcyjny wizerunek pracodawcy również w serwisie pracy z ogłoszeniami IT. Co zyskujesz? Dodatkowe miejsce promocji Twojej firmy i większy zasięg dotarcia do kandydatów z branży IT. Rekrutujesz pracowników z sektora Blue? Zwiększ potencjalne zainteresowanie użytkowników i opisz kluczowe informacje w swoim profilu pracodawcy. Pokaż, jak wygląda organizacja pracy w Twojej firmie, na jakich typach umów mogą zostać zatrudnieni, co składa się na finalne wynagrodzenie, jakie korzyści otrzymują, decydując się na zatrudnienie, jakie możliwości rozwoju przewiduje firma w danym dziale. Jednak profil pracodawcy to nie wszystko. Zbuduj atrakcyjny wizerunek firmy, korzystając z kampanii Brand Booster. Nie będzie to wymagało od Ciebie żadnej dodatkowej pracy, ponieważ kreacje i teksty reklamowe zostaną zaciągnięte z profilu pracodawcy. Przy dodatku Brand Booster możesz liczyć na kampanię w kanałach Google Ads, Meta Ads i Programmatic. Chcesz dowiedzieć się więcej? Skontaktuj się ze swoim opiekunem handlowym.